Imponujące jest to, że ktoś robi coś takiego, że wkłada kupę pracy, majątek wręcz, żeby te perełki zachować i eksponować. Zresztą, jak sądzę, jak znam państwa Henzlów, to chyba większość, przeważająca większość, jeśli nie wszystkie, te pojazdy są na chodzie. Imponujące.
Motoryzacja zawsze mnie interesowała. A w związku z tym, że oboje z mężem lubimy historię, któregoś dnia jeżdżąc na motocyklach, bo jeździliśmy na motocyklach oboje, zauważyliśmy samochód zabytkowy i stwierdziliśmy, że to jest to, co nam się najbardziej podoba. No i tak się zaczęło. Najpierw były triumfy z lat 70., ale potem mąż trafił na Forda T i się zakochał. I od tego czasu po prostu kolekcjonujemy Fordy, te najstarsze. Początki motoryzacji.
To jest pionier motoryzacji amerykańskiej. U nas nigdy czegoś takiego nie było. Dopiero powiedzmy od niedawna stała się modna stara motoryzacja. Także jeżeli ktoś tu raz przyjdzie, to na pewno poleci to miejsce znajomym, przyjaciołom i na pewno tu wróci po raz kolejny.
Nie spodziewałam się, że to tak pięknie tutaj wszystko wyszło. Chylę czoła, naprawdę chylę czoła. Nic, tylko korzystać. Cieszę się, że ta pandemia w jakiś sposób nas zwolniła, bo ze znajomymi, przyjaciółmi spotkaliśmy się po dłuższym czasie. No jest rewelacyjnie.